Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu KIO24.org. Proszę Państwa, dzisiaj bardzo ciekawy temat dotyczący wadium w zamówieniach publicznych. Znowu Krajowa Izba Odwoławcza rozpatrywała kwestie dotyczące wadium, kwestie dotyczące zgłoszenia przez zamawiającego się do ubezpieczyciela na przykład, żeby takie wadium wypłacić. No i te kwestie wymagają, że tak powiem, wyjaśnienia. Dlatego Krajowa Izba Odwoławcza 2 czerwca 2022 roku rozpatrywała odwołanie dotyczące tej kwestii. Przypomnijmy, że zgodnie z przepisami prawa zamówień publicznych wadium może być przez zamawiającego oczekiwane i powinno odpowiadać maksymalnie do 3% wartości zamówienia. Warto podkreślić, że też i prawo zamówień publicznych określa, na jaki czas, na jaki okres to wadium powinno być zamawiającemu przekazane. No i zgodnie z przepisami ten okres to termin związania ofertą i może być tak, że ten okres żądania wniesienia wadium może być dłuższy, na przykład do zakończenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego. Jakie formy dopuszcza ustawa i jakie formy preferują zamawiający? Po pierwsze, to wykonawca decyduje o tym, jakie będą te formy. Pierwsza to forma pieniężna, druga to ubezpieczenie, trzecia to gwarancja bankowa bądź ubezpieczeniowa i czwarta to jest poręczenie Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, czyli PARP-u. Warto podkreślić, że zatrzymanie wadium jest możliwe tylko w sytuacji, kiedy nastąpi to zdarzenie uzasadniające wypłatę tego wadium w czasie związania tym wadium, czyli związania na przykład ofertą, czy też ważności tego wadium. I tutaj Krajowa Izba Odwoławcza rozpatrywała bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie zastanawiała się nad kwestią związaną z tym, że mamy do czynienia ze złożonym wadium i w jakim terminie zamawiający musi zgłosić tą okoliczność stanowiącą podstawę do wypłaty wadium. Jeżeli byłoby tak, że ten obowiązek zgłoszenia będzie tylko i wyłącznie w okresie ważności takiej na przykład gwarancji ubezpieczeniowej czy bankowej, to jest to zdaniem Krajowej Izby Odwoławczej zbyt daleko idące ograniczenie prawa zamawiającego. Dlaczego? No dlatego, że to powinno dotyczyć okresu ważności wadium, natomiast nie można ograniczać czasu zgłoszenia tego wadium, tego żądania wypłaty wadium. Dlaczego? No dlatego, że Jeżeli by zdarzenie nastąpiło w ostatnim dniu i zamawiający by w tym ostatnim dniu nie zgłosił tego, bo nie wiedziałby, dowiedziałby się następnego dnia, że ma ważność tego wadium już wygasła, a mamy sytuację, która stanowi podstawę do wypłaty tego wadium zamawiającemu, to można by powiedzieć, że taki na przykład ubezpieczyciel albo bank, który udzielił gwarancji, będzie się od tego odżegnywał, będzie twierdził, że niespełnione zostały wymagania dotyczące tej gwarancji. Dlatego też zamawiający mogą oczekiwać, że taka gwarancja ubezpieczeniowa czy też gwarancja bankowa będzie zawierała zapis, że ważność wadium jest do czasu związania ofertą, czy też czasu zakończenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego. Natomiast zgłoszenie tego odszkodowania, zgłoszenie tej podstawy do wypłaty wadium może być dokonane później. Oczywiście może być to ograniczone czasowo, na przykład nie, miesiąc czy dwa, natomiast nie może być ograniczenia takiego, że musi być zgłoszenie podstawy do wypłaty wadium w czasie trwania tylko ważności tej gwarancji ubezpieczeniowej czy gwarancji bankowej. Proszę Państwa, przypomnijmy zatem, mamy wadium w formie pieniężnej, w formie gwarancji ubezpieczeniowej, gwarancji bankowej albo poręczenia PARP-u. I to zamawiający może zgłosić sobie roszczenie do wypłaty tego wadium i nie musi być ograniczony tym, że to zgłoszenie musiałoby być dokonane w czasie ważności tego zabezpieczenia tego wadium. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu KIO24.org. Dziękuję i do usłyszenia.